Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Witam Was kochani bardzo serdecznie. Słowo, którym dzisiaj się modlę to mrok. Modlę się tym słowem tutaj na cmentarzu, słuchajcie, wojskowym z pierwszej wojny światowej na wysokości 800 prawie metrów nad poziomem morza w Beskidzie Wyspowym. To jest korab. Tutaj nikt tego cmentarza nie zamknął. Nie ma też nikogo, kto by go pilnował, ale to wieczny odpoczynek, ten dzień zaduszny żołnierzom, którzy tutaj spożywają, przybiegłem, by, by zmówić. Dlatego też, kochani, że słowo, którym się modlę, mrok, tak bardzo koresponduje z tym miejscem. Dla tych ludzi, którzy w zasadzie walczyli w wojnie nieswojej, to byli często żołnierze z, z, z zaboru, Rosyjskie, a więc Polacy, którzy walczyli pod rosyjską flagą, czy też Austriacy, czy żołnierze polscy pod flagą austriacką, austrowęgierską. To były mroczne czasy. Tutaj w Beskidzie, po, na wielu szczytach, znajdują się właśnie takie miejscowe, e, e, takie, przepraszam, takie cmentarze historyczne, wojenne z I wojny światowej, gdzie dla tych ludzi z różnych części świata e, ta wojna, ten czas i to, gdzie spoczywają, okazało się mrokiem. Mrok ogarnął całą ziemię dla nich. Dla nas, którzy w ostatnich dniach i tygodniach żyjemy w Polsce, też mogłoby się w wielu momentach wydawać, że mrok ogarnął całą Ziemię. Ale dzisiejsze święto nie jest świętem mroku, ale jest świętem zwycięstwa. Święto wszystkich wiernych zmarłych mówi nam o tym, że na tym mroku, który ogarnął Ziemię, się nie kończy, bo ten mrok zostanie rozproszony przez Chrystusa, który z zmartwychwstał. Każdy rok. I kiedy tutaj biegłem na tą górę, to żałowałem tych żołnierzy, którzy tutaj spoczywają i w zasadzie poza dniami jakimiś patriotycznymi, czy tym wczorajszym i dzisiejszym, kiedy inne cmentarze są zamknięte, a wielu ludzi przyszło właśnie tutaj w góry poszukali cmentarzy w górach wojennych, by zapalić świeczkę, by pomodlić się za zmarłych to po ludzku wydając się, że, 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 że po prostu to jest straszne, że ci ludzie z różnych części świata tutaj w tych górach spoczywają, to z drugiej strony pomyślałem sobie, są najlepszym dowodem na to, że życie tutaj na Ziemi się nie kończy, że Chrystus dzięki temu, że zwyciężył, z martwych pokonał mrok, który ogarnął Ziemię. Więc jeżeli mrok was przytłacza z różnych powodów, które dzieją się w ostatnich dniach, których nie ma co tu już wyliczać i powtarzać, ale tych mroków jest mnóstwo, to kochani, nie martwcie się, bo na tym mroku, który ogarnął Ziemię, się nie kończy. Chrystus martwy wstał, to miejsce, które widzicie za mną, jest najlepszym tego, dowodem. Zostańcie z Bogiem i do jutra. Niech nas błogosławi szczerze Bóg Wszechmogący, Ojciec i Syn i Duch Święty. Amen. Z Bogiem.